Rzucamy.
Akcja dwójkowa. Zapała stawiający zasłony. Efektowna akcja!
Opa!
Ależ świetny pick and roll w wykonaniu Łączyńskiego i Zapały. I na całym boisku to znamy. Tak tutaj ustawia również swoją defensywę trener Energii.
Śląsk wrócił do krycia każdy swego. Mamy półtorej minuty do końca pierwszej połowy. Gray. Ładnie znalazł Colemana Jonesa! I będzie przerwa dla Macieja Majcherka.
No właśnie, wspominałeś, Radku, o tym, że brakowało po stronie Śląska takich akcji odważnych, minięcia. Najczęściej tak.
Lak do Griffina. Griffin jeszcze próbował tam blokować Michalak, ale to nie miało szans powodzenia. Langowicz znakomicie. Tomason, Tomason. Szlachetka, wrzutka do Langowicza efektownie z góry. Aleksander Langowicz.
Zorczak cierpliwie zaprosił Fejna, żeby tu po trójkącie zagrać.
To wszystko świetnie Hunter odczytał, długo składał się do tego podania Fein. Efektowny blok. Miejmy nadzieję, że nasz operator będzie.
Wykorzystał oba w pierwszej kwarcie. Coleman Jones też nie.
Fatalnie pudłują gospodarze spod samej obręczy.
A Żołnierewicz zablokowany teraz przez Colemana Jonesa.
O, brawa dla Jonesa, który dobrze wrzucił pod własny kosz. Efektowna czapa. No i chyba piłka, tak.
No i piłka, tak, powinna być dla Śląska Wrocław i będzie challenge ze strony Ainarsa Bagatskisa. Sędziowie...
Czyński, Paul Scruggs, znany jako doskonały obrońca również. Jakub Garbacz, ależ pierwsza akcja Jakuba.
Opa! Pięknie teraz. I znowu off-screen. Znowu off-screen, znowu reject tak zwany. W drugą stronę od pick and rolla.
Horton czeka na zasłonę, ale poszedł w drugą stronę. Horton zablokowany przez Boguckiego. Ależ to była czapa. Ale znowu wszystko się źle układało.
Ustawiona.
Szkele, jeszcze raz Duffy. Duffy do Tomczaka. Tomczak z góry! Ależ to była akcja!
No i to jest świetna odpowiedź od razu Tomczaka, bo w pierwszej kwarcie.
Bo e, oczywiście ma pełne tutaj zielone światło, można powiedzieć. Carte blanche od trenera.
No jak jeszcze powalczył o to dodatkowe.
Tak jest. E, oddał już dwanaście rzutów Graves. A teraz co zrobił?
Wow! Ho, ho!
Nie po raz pierwszy w tym sezonie efektowny wsad Gravesa.
Pojawił się znikąd, gdzieś tam wybiegł na chwilę na out.
A więc efektowny przechwyt i jeszcze bardziej efektowna akcja w ataku. Nie ma odpowiedzi zielono.